Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie z siedziby Collegium Balticum. Wiosna zawitała za oknem, w końcu mamy piękne słońce i tak siłą rzeczy każdy, kto jest choć odrobinę szczęśliwy, że to słoneczko świeci, ma ochotę wyjść do ludzi, pobyć z nimi. Czuje taki zryw rozwoju kulturalnego, przebywania z ludźmi. I stąd też dzisiaj moje zaproszenie dla www.wiem.to i Collegium Balticum przyjął ktoś wyjątkowy, ponieważ jest to osoba kultury, sztuki, Aleksandra Kopińska-Szykuć, zastępca dyrektora w Teatrze Polskim w Szczecinie, amatorka życia kulturalnego i producentka wydarzeń. Osobiście Ola jest mamą trójki wspaniałych synów, o których zawsze marzyła. Ja dodam, że prywatnie miałyśmy się okazję spotkać i poznać właśnie przy okazji cudu narodzin trzeciego syna, jak Ola chodziła w ciąży. I zaprosiłam Olę dzisiaj do rozmowy, ponieważ wszystkich nas dotyka bardzo mocno sytuacja związana z tym, co dzieje się z przybytkami kultury i to, jak bardzo mamy ograniczone możliwości korzystania z tego. I pomyślałam, że może Ola ze strony takiej informacyjnej i emocjonalnej od strony aktorów, ponieważ to jest na pewno trudna sytuacja dla nich i dla całego zespołu teatralnego, odnaleźć się w tej rzeczywistości, którą teraz mamy, bo umówmy się, te rzeczy, które się tworzy, sztuka jest tworzona dla innych ludzi i odbiór i możliwość obserwowania tego odbioru przez widzów jest tak naprawdę kluczowa dla aktorów, dla producentów, dla reżyserów, bo oni robią to właśnie dla innych ludzi. Dzień dobry, Olu.
Dzień dobry. Dzień dobry Nino, dzień dobry Państwu. Tak, faktycznie. Pamiętam, że dawno, dawno temu, kiedy rozpoczynałam pracę w Teatrze Polskim w Szczecinie, dlatego że z wykształcenia jestem architektem i ta droga moja do teatru nie wiodła przez szkoły teatralne, ani absolutnie żadne tego typu miejsca, tylko właśnie przez Wydział Architektury i Budownictwa w Szczecinie. I kiedy rozpoczynałam pracę w teatrze i mój pan dyrektor Adam Opatowicz wprowadzał mnie w ten teatralny klimat, w to teatralne życie, powiedział mi coś takiego, że teatr to jest takie wyjątkowe miejsce, gdzie artysta spotyka się z widzem, z odbiorcą tej sztuki i dochodzi do tego intymnego kontaktu dwojga ludzi. I my dzisiaj widzimy się na Zoomie i rozmawiamy poprzez internet, natomiast my mówiliśmy wtedy, że ani telewizja, ani radio, chociaż mają oczywiście swoje plusy, ani kino, nie zastąpią tego bezpośredniego kontaktu z drugim człowiekiem.
I myślę, że to jest właśnie klucz do tego, żeby zrozumieć, dlaczego sztuka nam w dzisiejszych czasach jest potrzebna. Po co ta sztuka jest? Oprócz tego, żebyśmy się wzruszyli albo pośmiali, to żebyśmy zdali sobie też sprawę z tego, że drugi człowiek jest dla nas bardzo ważny. I myślę, że lockdown, co za tym idzie, pokazał nam, jak bardzo ten drugi człowiek jest dla nas ważny, jak bardzo odseparowanie, odcięcie, brak możliwości spotkania z drugim człowiekiem, wyjścia do sklepu takiego, do jakiego byśmy chcieli pójść, czy nawet w pewnym momencie na spacer do lasu, bo rok temu otwarto lasy po zamknięciu ich, to myślę, że takie wydarzenia pokazują nam, jak bardzo drugi człowiek jest dla nas ważny i ta pandemia w tym aspekcie myślę, że może zadziałać nawet trochę uzdrawiająco dla nas, bo byliśmy już tak zapędzeni w ten elektroniczny, cyfrowy świat, tak oddani tej nowoczesności, technologiom i tak przekonani o tym, że one w zasadzie mogą nam zastąpić takie zwykłe życie, że nagle ten spacer do parku, do lasu, kontakt z sąsiadem, z którym można porozmawiać, stał się czymś bardzo istotnym w czasie, kiedy był zablokowany i niemożliwy. I myślę, że ludzie dzisiaj mogą jeszcze bardziej zdać sobie sprawę z tego, jak kultura, sztuka, teatr, ten magiczny moment kontaktu twórcy z odbiorcą są ważne, potrzebne dla ich zdrowia psychicznego, fizycznego i dobrego samopoczucia. Nawet wiosną, tak piękną i słoneczną jak dzisiaj.
No właśnie, bo z jednej strony ta wiosna nas nastraja bardzo pozytywnie, mamy taką chęć do życia w sobie, ale z drugiej strony pokazuje nam, jak bardzo inaczej to wszystko wygląda niż to, do czego żeśmy przywykli w poprzednich latach. Chociaż za chwilę będziemy mówili również o latach tej nowej sytuacji, bo tak naprawdę rocznicę żeśmy już pandemii mieli. Ola, jak zapraszałam Cię do tej rozmowy, to takim moim nadrzędnym celem było poznanie relacji i emocji ze strony twórców, czyli aktorów, reżyserów. Ty pracujesz z tymi osobami, jesteś blisko, jesteś tej produkcji. Jak oni to znoszą? Właśnie to, że tworzą coś, a tak naprawdę ciężko teraz znaleźć różnicę pomiędzy tym, co oni robią. Przepraszam troszeczkę za porównanie, bo to jest inna liga, ale no w kinie jest podobnie. Też aktorzy grają najpierw do kamery, a później jest to odtwarzane i oni już nie widzą, jak widz reaguje na to, jakie są emocje. Nie ma tej intymności właśnie, o której wspomniałaś. Jak aktorzy radzą sobie z tą sytuacją, jak reżyserzy nakłaniają ich do tego, żeby oni wykrzesali z siebie te emocje, żeby dali z siebie to, co dają normalnie na scenie, kiedy mają pełną publiczność.
I teraz tak, Pytanie jest szerokie, więc odpowiem na nie również po kolei, tak.
Bardzo. Mhm.
Najpierw myślę, że warto zdać sobie sprawę z tego, że teatr tworzą zarówno aktorzy, jak i cały ten pion techniczny.
Mhm.
Mamy dwa piony, pion artystyczny i techniczny. Pion artystyczny, czyli aktorzy, reżyserzy, wszyscy, którzy są bardziej dla widzów w sposób oczywisty kojarzący się ze sztuką. To jest jedno, a drugie to jest cały pion techniczny. Jak zaczynała się pandemia, to nasz pion techniczny podjął wyzwanie, wtedy mieliśmy mniejszą wiedzę i wydawało nam się, że te maski takie, które można uszyć z tkaniny, one będą wystarczająco chroniły, więc nasze panie szyły maski, szyły pościele do szpitali, szyły różne rzeczy i ten pion techniczny zdał egzamin na piątkę. Pion techniczny to jest ten pion, za który ja odpowiadam w teatrze, dlatego że za pion artystyczny w całości odpowiada pan dyrektor Adam Opatowicz, za repertuar, za wszystkie tego typu historie w teatrze.
Mhm.
I na pewno ten kontakt pana dyrektora z artystami jest dużo bliższy niż mój w sensie zawodowym. Natomiast ja mam to szczęście, że z wieloma aktorami się przyjaźnię, mam dobrą relację i jest ta relacja taka ciepła. I w momencie, jak byliśmy zamknięci, odseparowani, to nawet jakaś taka komunikacja nasza mailowa, telefoniczna, to było coś takiego, co nas bardzo, myślę, że łączyło. My jako teatr nie bardzo rejestrujemy nasze spektakle i nie gramy do kamery, co nie znaczy, że nasi aktorzy nie grają do kamery, bo nasi aktorzy licznie grają w różnych serialach, w innych miejscach, w reklamach telewizyjnych, angażują się w różne przedsięwzięcia, więc oni na pewno jakby tę grę do kamery mają w 100% opanowaną i myślę, że jeżeli jest się na planie filmowym, to jest to jakby tak duże przedsięwzięcie, tych osób zaangażowanych w projekt jest tak wiele, że nie ma czasu na to, żeby się zastanawiać, jakby krzesać z siebie coś albo nie krzesać, bo jakby ci odbiorcy i tak są. Nawet jeżeli kamera pokazuje jedną osobę, to rzadko jest tak, że to jest tylko ta jedna osoba, bo przecież są operator kamery, dźwiękowcy i tak dalej, więc tych osób jest ileś i jakiś rodzaj interakcji zawsze jednak jest z tym drugim człowiekiem.
Mhm. Mhm.
Natomiast na pewno nie ma tej intymności, o której możemy mówić i mówiłyśmy w teatrze. I teraz jak radzą sobie aktorzy z sytuacją pandemiczną? Aktorzy z sytuacją pandemiczną radzą sobie w sposób trudny i to na wielu płaszczyznach. Przede wszystkim jest kłopot ze spektaklami, z tym, żeby te spektakle grać. Jak są te momenty w czasie pandemii, że teatry są otwarte, no to wtedy gramy, gramy chętnie i zapraszamy publiczność. Publiczność też jest stęskniona za tymi spektaklami, dlatego że bilety w Kiedy była włączona możliwość kupienia biletów, to one się wysprzedały na ten repertuar, który był opublikowany, wysprzedały się w ciągu 4 godzin. Także widać ten olbrzymi głód publiczności przychodzenia na spektakle, uczestnictwa w tych spektaklach. No i w zależności od tego, bo myślę też, że jako ludzie czekamy jednak na te dobre wieści i chcemy słyszeć o tym, że jest coraz więcej zaszczepionych, że już jest coraz bezpieczniej, że zaraz będzie można chodzić bez masek, że zaraz będzie coś tam, coś tam, coś tam, że będzie tylko lepiej. I jak jest ten taki pierwszy moment, że można kupić bilety, to ludzie chętnie te bilety kupują, natomiast w kolejnym momencie, kiedy nagle pojawiają się informacje, że jednak znowu zaczyna rosnąć ilość zachorowań, znowu coś tam, coś tam, albo jakiś nowy szczep ktoś wyodrębnił i nie wiadomo, czy szczepienie zadziała i tak dalej, to w tych momentach na pewno można zauważyć, że kupiliśmy bilet, ale jednak nie przyjdziemy. Dostaliśmy zaproszenie, przepraszamy, ale nie możemy uczestniczyć. I takie sytuacje też nam się zdarzały, więc ta publiczność reaguje bardzo żywiołowo na to, co podają media i na jakby taką ogólną sytuację w kraju.
Mhm.
I myślę, że to jest też bardzo ważne, żebyśmy właśnie w sposób jakby no, my to jest jedno, bo my jako teatr staramy się oczywiście, żeby publiczność siedziała w maskach, żeby zachować odległości w momencie, jak się wchodzi na widownię. Jak była konieczność mierzenia temperatury, to temperatura była mierzona i tak dalej, i tak dalej, bo różne były też fale tych obostrzeń i różnie się do tego mogliśmy ustosunkowywać, więc na bieżąco jakby staraliśmy się reagować. Ale ważne jest, jak ogólnie społecznie na to reagujemy, dlatego że czasami mam wrażenie, że ani hura optymizm, ani też taki jakiś smutek i nostalgia, ani to, ani to nie sprzyja.
Mhm.
Bo trzeba pamiętać o tym, że ucierpiało oczywiście wiele branż, ale ta branża artystyczna to jest taka branża. My mamy olbrzymie szczęście, bo pracujemy w jednostce budżetowej. Teatr jest jednostką budżetową, te pieniądze do nas w jakimś wymiarze wpływają. Nie ma pieniędzy z biletów, nie mamy jako teatr przychodów, do których byliśmy przyzwyczajeni, ale jednak jakieś pieniądze budżetowe mamy. I ci artyści, którzy są zatrudnieni na etacie, dostają wypłaty i jakoś starają się tymi pieniędzmi gospodarować.
Mhm.
Te pieniądze też są trochę inne niż w momencie, jak gramy, dlatego że pensja ta aktorska w teatrze, to też nie jest tak powszechnie wiadomo, jest zbudowana w taki sposób, że jest jakaś podstawa i za każdy ze spektakli aktor ma płaconą dodatkową gażę. Ta gaża jest ustalana indywidualnie i w momencie, jeżeli nie ma spektakli, to my jako teatr nie mamy podstawy do wypłaty gaży za spektakl, tak, który był zagrany. Więc ta sytuacja materialna też na pewno ma wpływ na sytuację taką psychiczną i chciałabym, żebyśmy, zanim tak z taką lekkością będziemy mówić, to zawsze można zabrać się do innej pracy, pomyśleli o tym, że nagle ta praca, którą my wykonujemy, obojętnie kim jesteśmy, kierowcą autobusu, fizykiem jądrowym czy nauczycielką matematyki, to nagle z jakichś przyczyn ta nasza praca jest niemożliwa do wykonywania i ktoś nam mówi, żebyśmy zaczęli tańczyć w balecie albo śpiewać w chórze.
To nie jest proste i tak samo trudno to działa w drugą stronę, więc myślę, że takie właśnie zdystansowane, stoickie podejście z jednej strony do samego zagadnienia pandemii, stosowanie się do pewnych reguł, bo pandemia jest też sytuacją bardzo żywą i w związku z tym, że jest sytuacją bardzo żywą, musimy się do niej w odpowiedni sposób odnosić, tak jak na dany moment mówią badania i to, co wiemy w danym momencie, po prostu maksymalnie stosować, a z drugiej strony mieć w sobie dużo wyrozumiałości dla drugiego człowieka, którego sytuacja może nie jest tak prosta i oczywista, jak nam się wydaje.
No tak, wiesz, ja tak sobie przysłuchuję się tobie, to pieniądze to jedno, oczywiście, one są nam niezbędne do życia, jest to środek do tego, żebyśmy realizowali swoje podstawowe potrzeby, spełniali marzenia, zachcianki i tym podobne, ale tutaj, tak jak wspominałaś chociażby o tym dziale technicznym i to tak pięknie wybrzmiało, że tutaj w tym konkretnie środowisku kulturalnym jest jeszcze potrzeba robienia czegoś dla społeczeństwa, bo jak wyszyliście te maski tak naprawdę, to jest taki substytut troszeczkę dawania czegoś od siebie innym ludziom.
Tak. Tak.
Bo umówmy się, ludzie przychodzą, płacą za to, że rzeczywiście zobaczą sztukę, ale tak naprawdę w środku to, co się dzieje, to są te emocje, to jest ta relacja, to jest to, z czym oni wychodzą i to długo jeszcze w nich pracuje, więc takie udzielanie się społeczne. I tak naprawdę z tego, co tutaj powiedziałaś, wybrzmiało, że pieniądze to jedno i okej, możemy powiedzieć, to znajdź inną pracę, ale pytanie, czy ci ludzie konkretnie w innej pracy będą szczęśliwi, czy będą naprawdę w niej dobrzy, na ile to jest dla nich emocjonalnie poprawne i właściwe.
I na ile to jest możliwe, bo tak jak mówię, gdybym ja miała nagle zatańczyć w balecie, no to nie dałabym rady, po prostu. To jest coś, czego fizycznie nie byłabym w stanie zrobić, tak?
Mhm.
I dlatego ta taka wrażliwość, myślę, do której staraliśmy się jako teatr uczyć, czy jakby otwierać tę wrażliwość w naszych widzach, to teraz myślę, że ta wrażliwość jest nam właśnie potrzebna. To wszystko, co udało nam się wybudować, do tego, żeby siebie nawzajem w tej pandemii szanować, do tego, żeby, jeżeli, nie wiem, są wskazania takie, załóżmy, nośmy maski w sklepach, to nośmy te maski w sklepach, bo z jednej strony w ten sposób, my dzisiaj, jakby być może kiedyś okaże się, że to było niepotrzebne, ale na dzień dzisiejszy na pewno wpłynie to również pozytywnie na taką sytuację właśnie psychiczną osób, które załóżmy od półtorej roku prawie nie mają pracy, czy od przeszło roku nie mają pracy i wychodząc na przykład do sklepu widzą, że wszyscy mają dużo dystansu do tej sytuacji i że dla wielu osób to jest takie, nie będę zakładał, bo nie chcę, bo nie wierzę w to, bo coś tam, a tak naprawdę to odbierasz chleb czasami drugiej osobie, a często odbierasz też nadzieję na to, że ten chleb szybko do tej osoby wróci.
Mhm. Mhm.
I myślę, że na tych wielu płaszczyznach warto po prostu być przyzwoitym człowiekiem i kierować się wrażliwością, tą, którą jeszcze raz powtórzę, jako teatr staraliśmy się wzbudzać w naszych widzach. I wierzę, że nasi widzowie właśnie w taki dobry sposób jakby podchodzą do tego wszystkiego i bo chcą się z nami szybko zobaczyć. A my z nimi.
Właśnie, Olu, zanim przejdziemy do tego, kiedy możemy się zobaczyć, co planujecie, w jakich warunkach to szykujecie, to jeszcze takie pytanie, taka ciekawość ludzka, sądzę, że nie tylko u mnie ona się pojawi, ale również u naszych słuchaczy i widzów. Czy są osoby, które no nie dźwignęły tej sytuacji i wyszły ze środowiska teatralnego, powiedziały, no nie, ja tak dalej nie potrafię i rzeczywiście się przybranżowiły?
U nas w teatrze nie słyszałam o takiej sytuacji, ale w środowisku artystycznym szerzej rozumianym, tak, są takie sytuacje.
Mhm.
Słyszałam, że często na przykład osoby, które wykonywały zawód DJ-a i grały podczas wydarzeń różnych imprez, że gdzieś tam ktoś zaczął jeździć ciężarówką, ktoś tam zaczął też wykonywać inne prace budowlane, no bo coś trzeba jeść. To często są jakby mało takich osób jest zatrudnionych na etatach, kluby, restauracje padają też albo sobie jakoś średnio radzą z tą sytuacją, więc trudno oczekiwać, że za brak realnie wykonywanej pracy będzie dostawał się pełną pensję. No i dlatego te osoby gdzieś tam w którychś momentach niestety z tego środowiska artystycznego odchodziły.
Mhm.
No i pytanie, jak, czy, kiedy będą chciały wrócić.
Mhm. No okej. A powiedz wobec tego, jak wy jako Teatr Polski teraz szykujecie się do otwarcia, do pokazania jednak czegoś, w jakich warunkach, czy publika będzie mogła być wypełniona, w jakim stopniu, co szykujecie, jakie tytuły wejdą na scenę.
Więc tak, szykujemy się cały czas i to jest też taki nasz sposób na radzenie sobie z tą sytuacją, dlatego że w momencie, jeżeli teatry nie mogą grać, na początku było tak też, że nie próbowaliśmy w tych takich pierwszych momentach pandemicznych, nie próbowaliśmy, ale w tej chwili już normalnie, od dłuższego czasu zresztą, teatr jest zamknięty dla publiczności, ale odbywają się próby. Przygotowujemy spektakle, także staramy się, tak jak tylko możemy, sobie w tej sytuacji radzić. Przygotowaliśmy spektakl taki, który miał już premierę, bo zacznijmy od tego, że teraz Teatr Polski jest rozproszony. Mamy halę na Łasztowni, byłą halę opery i tam jesteśmy, dlatego że nasz macierzysty Teatr Polski jest w rozbudowie i ten proces trwa.
Mamy halę na Łasztowni, to jest numer 1. I numer 2 to są sceny zlokalizowane w okolicach Nowego Browaru, czyli jedna scena ponad Nowym Browarem na przedostatniej kondygnacji i druga scena to były Lulu, dzisiaj La Decadence, tak nazywamy tę scenę. I Teatr Polski na tych właśnie scenach gra spektakle, przygotowuje te spektakle i w okresie, kiedy teatry są zamknięte, no głównie na przygotowywaniu się skupiamy. Natomiast Weekends R to spektakl.
Czyli kolejne życie tej sceny tak naprawdę. <laughs>
Tak, Lulu, on mówi, że o La Decadence.
Tak, tak, tak.
Tak, tak. To w ogóle jest ciekawe miejsce, dlatego że to było kasyno oficerskie. I trochę jest to taki, zresztą w samym tym budynku byłego kolejarza, czyli rockera Nowego Browaru, tam była loża masońska. I teraz co ciekawe, to w budynku Teatru Polskiego historycznie na tym miejscu wcześniej stał również budynek loży masońskiej, taki mały drewniany budynek, który został rozebrany i przeniesiony w inne miejsce, niestety nie przetrwał wojny. I to była loża masońska też właśnie, a później w obiekcie Teatru Polskiego, już tego nowo zbudowanego, też było coś w rodzaju kasyna oficerskiego, zresztą znaleźliśmy podczas wyprowadzki, bo ta wyprowadzka obejmowała rozpakowanie piwnic. Wyobrażacie sobie piwnice teatralne, jak zejdziemy do naszych piwnic albo pójdziemy na nasz strych, to tam jest po prostu bardzo dużo różnych rzeczy, bardzo często zupełnie nam niepotrzebnych gratów, które gdzieś tam sentymentów stoją.
Skarby.
Natomiast w piwnicach teatralnych było wszystko, łącznie z jakimiś łabędziami wycinanymi z opon i po prostu różnymi takimi <laughs> sytuacjami, które otwieraliśmy oczy szeroko, bo byliśmy bardzo zdziwieni. I na przykład były też drzwi w tym budynku, bardzo grube drewniane drzwi. Jak zastanawialiśmy się, były takie słowa, że one być może prowadziły do jakiejś chłodni starej, do jakichś tego typu miejsc, dlatego że w tym budynku też przed wojną i w czasie wojny to było takie miejsce, gdzie kobiety, to jest dla nas mino ciekawe, gdzie kobiety uczyły się, niemieckie kobiety uczyły się, jak gospodarować, jak gotować różne rzeczy i znaleźliśmy takie dokumenty i na przykład są tam przepisy na zupę ogórkową, na różne inne tego typu historie, które można było w domu podać, ugotować nie mając za dużo produktów i tak dalej, i tak dalej. Więc takie rzeczy też w Teatrze Polskim w piwnicach się...
Ja wiesz, Olu, <laughs> znam wielu amatorów, którzy daliby bardzo dużo, żeby znaleźć się w takim miejscu i poprzeglądać te wszystkie szpargały i móc w nich przebierać, bo to byłby raj. Ale wracając do pytania,
Tak.
jakie macie plany na przyszłość i w jakim wydaniu to będzie się odbywało?
No właśnie, i teraz wracamy do Weekendu z R.
I do tego, co udało nam się zrobić. Więc tak, Weekend Air zagraliśmy właśnie na tej scenie, która jest ponad Nowym Browarem. I to był spektakl, którego premiera zdążyła się odbyć, aczkolwiek też była przesuwana kilkukrotnie z uwagi na rozmaite obostrzenia. Weekend Air jest komedią, farsą, jest to spektakl wyreżyserowany przez pana Zaorskiego, który współpracuje z naszym teatrem. Zresztą wiele takich znakomitych postaci z nami współpracuje i one akurat tutaj się fantastycznie w tych wszystkich spektaklach, które zaraz wymienię, odnalazły. Więc tak, Weekend Air i na ten spektakl oczywiście zapraszamy, on już miał swoją premierę, ale jeszcze mało osób go widziało, więc tutaj ten spektakl też będzie na pewno znajdował się w repertuarze, jak już tylko zaczniemy grać. Zapraszam też na Chica. Chic to spektakl w reżyserii Marka Gierszała, też znakomitego reżysera Polaka mieszkającego od lat w Berlinie. Pomaga mu szalona Hania Sybilski, jeżeli chodzi o scenografię. Do poprzedniego spektaklu, do Weekendu z Air, scenografię i kostiumy zaproponował pan Rudzki. Tutaj Hania Sybilski i mieliśmy okazję pracować również z Peterem Mejerem, który Hani towarzyszył przy tym spektaklu. I no, to są takie, świat artystyczny kojarzy się z taką dużą swobodą, z takim podejściem, z szerokim gestem i Hania jest totalnie artystyczna, natomiast Peter i zawsze ta współpraca z nią jest taka szalona absolutnie. Natomiast Peter po niemiecku dokładny, odtąd dotąd, więc to było takie fajne zderzenie dla nas od strony technicznej też, obserwowanie ich. I kolejna świetna sztuka Marka Gierszała. Marek wyreżyserował między innymi Koguta w Rosole, taki hit absolutny Teatru Polskiego, który wszyscy chętnie oglądają.
Mhm. Mhm.
Jest to kolejna sztuka Marka u nas i bardzo się z tej sztuki i ze współpracy z Markiem cieszymy i z Hanią. Kolejny spektakl to Noc kolorowych chmur. I to jest spektakl muzyczny, nazywany Roboczo Chmurki u nas w teatrze. Spektakl muzyczny w reżyserii pana naszego dyrektora Adama Opatowicza i pan dyrektor zawsze osiąga w tych swoich spektaklach taką poetyckość i taki poziom jakiegoś takiego z jednej strony wycofania się do tej artystycznej przestrzeni, z drugiej strony wejścia w taką właśnie jakby na zupełnie inny pułap rzeczywistości, takiego płynięcia gdzieś powyżej. I nawet jeżeli były spektakle, nie wiem, załóżmy, które opierały się o piosenki Grechuty, to nagle człowiek siadał podczas tego spektaklu i był zaskoczony, jak te piosenki, że on w ogóle tych piosenek nie znał na przykład, że to jest jakaś zupełnie nowa jakość, że to jest coś takiego, co zostało zaproponowane w takich aranżacjach zaskakujących, ale potem tak wychodzi się z tego teatru takim uniesionym i tak po prostu gdzieś się jeszcze do tego domu płynie i tak <laughs> ten spektakl w człowieku dojrzewa, te piosenki wybrzmiewają.
A powiedz proszę, kiedy możemy się spodziewać takiej otwartości na widza, takiej, że będziemy No, mogli wejść. Na kiedy rokujecie to, że będzie można pójść, rzeczywiście poczuć ten zapach tego teatru, zobaczyć tych aktorów na żywo, wymienić się tymi emocjami?
Wczoraj rozmawialiśmy o tym z panem dyrektorem i wstępnie tak, ale to tylko są nasze przewidywania, to nie jest absolutnie nic, co jest potwierdzone, chociaż dzisiaj chyba mają być podane jakieś kolejne informacje, natomiast przewidujemy, że może po majówce coś się uda.
Oczywiście.
Zobaczymy, w jakim stopniu będziemy mogli być otwarci, czy to będzie znowu 50% widowni, czy to będzie 25% widowni, czy jakaś inna jeszcze liczba.
Mhm.
Natomiast no, mamy nadzieję, że po majówce trochę będziemy ruszać. Też później w czerwcu idziemy na urlopy i wracamy tak naprawdę prawdopodobnie w sierpniu, około sierpnia. Także ta przerwa urlopowa, tak zwany sezon ogórkowy również w teatrze będzie.
Mhm.
Jeżeli ktoś łapie się za głowę i mówi, jak to tyle nie grali, mieli w zasadzie prawie urlop, no to już go wyprowadzam właśnie tym, że mieliśmy cały czas próby i pracowaliśmy.
Mhm.
A z drugiej strony, jeżeli ktoś miałby ochotę przyjść do tego balonu teatralnego i posiedzieć tam, na przykład kiedy na dworze jest 30 stopni, w tym balonie jest przeszło 40, więc nie polecam takich wizyt i ten balon po prostu ma swoje ograniczenia i nie możemy w nim grać ani wtedy, kiedy jest bardzo, bardzo zimno, ani wtedy, kiedy jest bardzo, bardzo gorąco, bo to jest po prostu balon, namiot.
Mhm. Mhm.
Pod namiot też mało kto jeździ zimą.
No to miało być tymczasowe, a tutaj się troszeczkę nam ostało w tym Szczecinie, tak?
Tak.
Więc rzeczywiście.
Tak, to miała być konstrukcja tymczasowa.
Mhm.
I jeszcze wspomnę tylko ostatni spektakl, który wyreżyserował pan Obara i Kasia Banucha, pani Kasia Banucha zrobiła dekorację, to jest Chwila nieuwagi. I to jest coś, co będzie też nowego. Także zobaczcie, mamy 4 nowe spektakle.
Mhm.
Przygotowywaliśmy się w tym czasie, nikt nie leżał, nie spał, nie drapał się po nosie, tylko wszyscy pracowali po to, żeby się móc w pełni werwy spotkać, jak tylko to będzie możliwe.
Super, cudownie to słyszeć, bo właśnie chciałam zapytać o motywację, ale widzę, że ona jest i tutaj chociażby zaplecze tych osób, które się do tego przykładają, to szaleństwo w głowach, które mają. W ogóle my dzisiaj nagrywamy, nie wiem jeszcze kiedy dokładnie pójdzie to nagranie, ale mamy święto kreatywności, więc Olu, to nie przypadek.
Dzisiaj jest święto kreatywności?
Tak, dzisiaj jest ponoć Dzień Kreatywności, a więc tak, więc to nie przypadek, że rozmawiam akurat z wicedyrektorem Teatru Polskiego.
O, wspaniale.
Myślę, że przypadków nie ma w takiej sytuacji, a też o tym nie wiedziałam w momencie, kiedy nas umawiałam na spotkanie.
Też się dziękuję.
Ola, no ja ci bardzo serdecznie dziękuję. Gorąco życzę wam tego, żebyście jak najszybciej mogli przy pełnym obłożeniu publiczności wrócić do swojej pracy, żeby również to zaplecze techniczne, czyli ta praca, której nie widać, a która jest, Jest bardzo ważna. Również mieli z tego ogromną radość. Ogromne podziękowania dla całej załogi, że mają perspektywę, że będzie lepiej i do tego się szykują, że widzą.
Wszyscy ją mamy, Nina, i trzymamy się tego rękami i nogami.
Tak. Ale ktoś musi być taką lokomotywą, wiesz, która doczepia wagoniki i właśnie takie przybytki kulturalne, które widzą to w perspektywie czasu w przyszłości, działają w ten sposób, że oni wiedzą, że będzie lepiej, więc do tych wagoników siada publiczność i czeka na ten moment.
Tak. Tak. Zapraszamy.
Tak, i to jest cudowne, więc bardzo, bardzo dziękuję.
Zapraszamy. Dziękuję.
Zapraszamy Państwa na stronę Teatru Polskiego, bo tam będzie przedsprzedaż i sprzedaż biletów. Będą informacje na
Oczywiście.
temat wydarzeń, na temat spektakli bieżącego repertuaru.
Bieżącego repertuaru.
Dziękuję. Tymczasem ja przypominam Państwu, że moim gościem i Collegium Balticum była Aleksandra Kopińska-Szykuć, wicedyrektor Teatru Polskiego. A ja ze swojej strony serdecznie dziękuję. Zapraszam na stronę www.wiem.to. Nina Kaczmarek. Do zobaczenia.